Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Arcanii. Ja myślałem, że ja nagrałem dużo więcej tych odcinków na zapas. Dlatego, że chyba... O Jezus. Dlatego, że mi się chyba czas dłuży przy tej gierce. Bardziej niż powinien pewnie. I się okazuje, że nie nagrałem, wiecie, to nie jest ósmy odcinek, tylko szósty. Nie jest to jakaś duża różnica, ale generalnie myślałem, że naprawdę nagrałem dużo więcej tych odcinkersów, a bardzo mało nagrałem. Jak na to, jak ja się czuję po prostu, wiecie. A bo one w nazwie się palą, nie? Z nazwy. Te dziady się palą z nazwy i mi się wydaje, że rzucanie w nich fireballami to nie jest, Oskar, najlepszy pomysł, jaki mogłeś uskuteczniać przez cały ten gameplay, który masz od dłuższego czasu. Teraz tak. Władca demonów. Wow. No jest grubo, nie? Dobra, ale w niego też lód działa dość dobrze. Też ciekawe jest, nie? Fajnie. No, w ogóle te demony Ziszy, co ja mam zabić, to co z nimi jest? Gdzie one są w ogóle? O co tu chodzi? Widok powierzchni. Ja jestem. Tu muszę dojść, tak? Cel podróży. Aha, i do tego klasztoru teraz wracam. No tak, tak, tak. No tak. Jezu, to jest backtracking. Rozumiecie? O, tam są te demony na górze? Nie. Ale tu jest coś takiego jak backtracking. Wracamy do miejsca, w którym już byliśmy. Niesamowite. Dobra, poczekajcie, jebniemy tam ogniem. Arcykapłanka jakaś tam jest. Ty. O. Tyk. Pierdolnimy prądem. Aha. No i co? Okej. Easy, nie? Ja myślę, że to trudniejsze będzie, a to tutaj leci, leci do przodu po prostu, tak o. Niszczymy ich, nie? Druga 20 jest w ogóle, jak to nagrywam. Rozumiecie, nagrywam dla was. O, tu była tak, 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 pamiętam. Tu było to zejście, pamiętam. Znaczy, teraz pamiętam, wcześniej zdążyłem zapomnieć, nie? Ale... Pyk. A dziwne, że ten lód działa lepiej niż ten ogień na szkielety. Pyk. A na te golemy to już w ogóle. O Jezu, panie. Po co ja tym ogniem ciągle napierdalałem? Jeszcze tym jarałem jak głupi.
Dobra, pyk. Ale jak zrobię tak, to się spalicie, kurwy. A, bo ja nie zbieram w ogóle nic z tych golemów. Nie wiem, czy powinienem zbierać, ale to wy tu macie. Ty masz złoto tylko, dobra. To nic potrzebnego nam już w ogóle. Totalnie, złoto przeżytek. My już jesteśmy tak najebani po prostu wszystkim, że my sobie możemy iść teraz i widzisz, i napierdalam i nic mi nie jest, nie? Pyk, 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 pyk. Dalej jebnij mu. Pięknie. No i o, cześć. To znowu wy. I to znowu ja. O, jest władca demonów. Jak na przykład mu pierdolniemy fireballem. I o, prądem, tak? Aha, i tutaj sobie wstał golem. To ciekawe akurat. Pyk. Okej. O kurwa. Dobrze, że mamy ten potkę, która nam całe życie przywraca. Śmierć frajerom. A to był pierwszy. No właśnie. Mam nadzieję, że naprawdę zaraz się kończy ta gierka, bo nie chce mi się w nią grać jakoś kompletnie. <laughs> Po co w nią grasz, Oskar? Bo sobie powiedziałem, że ją kurwa przejdę. Tyle rzeczy na tym kanale zacząłem i ich nie skończyłem, że pierdolę. Tym razem mi się uda. O, siema. Pyk. I pyk. Elo. No, powiem wam, że przykro się patrzy. Byliśmy tutaj wcześniej. Tak się zdążyliśmy zżyć tymi postaciami, które tu były, że nie ma co. Czekajcie chwilę. Dobra, musiałem znowu kichnąć standardowo. Pyk. Dobra, easy. Tam jeszcze jest ta typiara. Tutaj pierdolniemy.
Prądem. Prądem. Okej. No i tu jeszcze na górze jest ostatni chyba demon. To mi się wydaje, ale w ogóle ci wszyscy nowicjusze tutaj nie żyją. Dosłownie wszyscy. Niesamowite to jest po prostu, że są jacyś super mnisi w jakimś prastarym, kurwa, nie wiem, zakonie, tak? I nic oni nie potrafią zrobić. Ci magowie też nie. Okej. O kurwa. Wiecie, jebudup. Aha, dobra, i te szkielety też tam dostały, tak? Wspaniale. Chodźmy stąd i... O, i są... Jest reszta, jednak ktoś przeżył.
Co to za otwór?
Siemano.
Doprowadzi mnie do Ziszy?
Ten tunel wiedzie do kryjówki ostatniej ocalałej Anno Siri. Xesha wiedziała, że ukrywamy Selenę. Za karę wymordowała naszych uczniów. Przyjdzie nam żyć z tym poczuciem winy.
Jeśli ktoś tu jest winny, to tylko Xesha. Czy ona tam jest?
Owszem, jedna głowa pożera drugą. Xesha nie powinna się była zbudzić. Równowaga została zachwiana.
Wow.
Więc ja ją przywrócę, zabijając Ziszę. Z drogi!
Okej. Ale że tu? Dobra. O kurwa. Siema. Mam nadzieję, że nie ma do niej daleko. Tylko że jest gdzieś tutaj obok. Prawda? Siema. Lecimy dalej. Pararara. No i co? <laughs> Nic tu nie ma, tak kurwa, no. Ale to takie gówno mi dajecie co ileś kroków i to ma mi zrobić krzywdę, tak? Jesteście pierdolnięci, nie? Serio. Dobra, już nawet widzicie, że sobie latam w ogóle z jedynym czarem, który nie jest wymaksowany, nie? I rozpierdalam. No imagine. Gdzieś tu dochodzimy, ty. No jest coś. Siema. Jest Xesha. Cześć. Ja.
Ja. Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że mogę zobaczyć cię po raz ostatni.
Jesteś odporny. <laughs> Odporny niczym karaluch.
Uklęknij, albo cię zmiażdżę.
Nie wiem, jak ci to powiedzieć. Okej. Okej, rozumiem. Nie mogę jej napierdalać. Mhm. Ona mnie. Siema. Okej. Pyk. Dobra, no ale ona tu za tego mnie nie może bić. Ciekawa walka się szykuje. Nie wiem tylko, na co ona jest najbardziej nieodporna. Nie wiem, na pierdolnięcie ogniem? Gdzie ona jest? Aha, i tam znowu poleciała. Okej. Aha, i teraz przyzwałaś to gówno całe. Nadzorca kuźnia, coś ten. Pyk. Wow. Czym wy mnie tu napierdalacie, ty? Ale walka. Dobra, okej. Co tam, Xesha? Dostaniesz trochę po ryju teraz z tego. Z lodu. Nie wiem gdzie, bo ktoś mnie tu goni, ale za bardzo go nie widzę, więc... No ej, nie wiem, czy ja nie zbugowałem przypadkiem. Ja się zbugowałem, to właśnie... Nie, dobra. Ej, bo coś tu jest, nie? Dobrze mi się wydaje? Okej, jakiś jedynym niemaksowanym skillem ją. Wiecie? 8. Okej. No dalej, dalej. Ja nie wiem, czy ona się tu serio nie zbugowała jakoś dziwnie. O kurwa. Dobra. Pizdzie budup. Dobra, pyk. Okej. Dobra, no to spróbujmy tym ogniem jej jebnąć i... I co, i tyle?
Przepowiednia Annosiri się wypełniła.
To znak. Możemy zacząć rytuał.
Co o tym myślisz, Torusie?
Teraz mamy szansę zniszczyć najeźdźcę. Do ataku.
Kurczamal, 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 kurczamal. Kurczamal, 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 kurczamal.
Aha. Okej, czyli w 13 minut właśnie skończyłem. <laughs> Kurwa, ja pierdolę, dobra. Skończyłem odcinek 13 minut, spoko. Nie wiem jeszcze, czy go nie montuję w tamten poprzedni. Ale patrzcie, jak powiedziałem, tak zrobiłem. Usiadłem i skończyłem to barachło. Dobrze coś czułem, że mi się kończy ta gierka powoli. Nie wiem, ile ona mi zajęła czasu. Mogę sobie sprawdzić. Mogę czy nie? 14,5 godziny zajęła mi przejście tego badziewia. No i co? I pewnie chcecie wiedzieć, co następne. No, zobaczę, <laughs> ile kosztuje upadek Setarif i zobaczę. Może się zabiorę za niego. Zacznę nagrywać, ale no właściwie to skończyłem tę grę w momencie, w którym, nie wiem, który to jest teraz odcinek, 20 pewnie 5, 6, ale no dzisiaj na przykład, że też wczoraj wyszedł 11. Jestem jakieś 14 odcinków do przodu, sporo dni, bo ja co drugi dzień wypuszczam Arcanię. Wymieszam z Wiedźminem. Więc jakby to piszcie, czy tam mam coś grać innego, nie? Jak zobaczycie ten odcinek. Nie wiem, ten upadek Setarif jest raczej krótki, więc nie wiem, czy zdążę dojść do niego, a jak nie, no to trudno, ale jeśli podobała wam się ta seria, to no mam nadzieję, że się wam podobała, bo była dość ciekawa chyba. Starałem się, żeby była. Mimo że trochę narzekałem na tę grę, no ale to też jest chyba esencja tej gry, żeby na nią narzekać. Właściwie wyciągnąłem z niej maksa, jakiego mi się chciało wyciągnąć, bo nie zdobywałem tych wszystkich takich dupereli pobocznych, bo jak widać nie były one nam potrzebne i tak samo też nie zrobiłem tego jednego zadania z tymi pajęczynami, bo mi się po prostu nie chciało i nawet nie trzeba było tego robić, jak widzicie.
No cóż, zobaczymy, co tam ten upadek Setarrif nam powie, a tymczasem dzięki za oglądanie tej serii. Jeśli się podobała, to zostawcie łapkę w górę, komentarz i suba, no i co? Widzimy się w upadku Setarrif, może w jakimś modzie, zobaczymy. Trzymajcie się i cześć.